Siemka, to ja, Ninja Man, a dzisiaj coś z Harry'ego Pottera, czyli ogólnie coś dla fanów Pottera. E, otóż nie sądziłem, że to zrecenzuję, ale recenzowałem, tak jakoś wyszło. Zobaczymy, czy to takie fajne. No, coś ciekawego. E, jestem akurat tym razem chyba drugi w Polsce. <laughs> Byłem pierwszy, jestem drugi. Okej. Nie chcę się rozgadywać, bo w odcinku, który był pierwszy w Polsce, schrzaniłem, bo jest bardzo długi, ale tak niezłe wyświetlenia. Dzięki. Nie będę gadał, okej? Nie. Jedyne, co wam muszę powiedzieć, to mam bardzo trudno dostępny produkt, jeżeli chodzi o ten rok. Spójrzcie tylko na to! Na to cudeńko! O Boże. Mm, tak, zdobyłem jeden z najbardziej trudno dostępnych produktów roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I to nie jeden! <laughs> Jeden z pewnego sklepu już tam dotarły, a drugi był w, tutaj. Jeszcze będę miał trzeci. Zapewne się zastanawiacie, skąd będę miał trzeci. Mm, zamówiłem na Lego Shopie. Nie sądziłem, że tak szybko zdobędę jeszcze kolejne. <laughs> O Boże, dobra. Yy, więc jak mam gadać, to przy rozpakowywaniu. Ciekawy zestaw, ciekawy pomysł na zrobienie czegoś takiego. Jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, mam tylko trzy figurki, które są z serii kolekcjonerskiej, a nie jakiś zestaw. A pomyślałem, że kupię akurat tą książkę, bo były cztery. Bo tu akurat jest Harry Potter, czyli główna postać, jest łatwo dostępny w tam różnych magazynach, w sensie od Ami na przykład, albo w innych polibagach tam niewielkich jakichś. Ale ja, ja stwierdziłem, że zdobędę go w taki sposób, bo nie mam w planach więcej Harry'ego Pottera, tak, tak się bardziej w to wtrącać. Lubię ten film, ale jakiś, ale tak, no, może nie tak bardzo. Jakaś belka, duży kloc. Skąd tu się kurz to wziął, to ja nie mam pojęcia. Okej, okay, obniżmy statyw. Yy, Okej, dziękuję. Worek numer dwa. Worek numer... Yy, o, fajne. Ciekawie to wygląda. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Worek numer jeden. Worek numer naklejki. Troszeczkę tylko ich tu jest, tylko troszeczkę. Ech, super. Mm, kiedyś lubię naklejki, teraz nie lubię, bo po prostu z czasem coraz gorzej mi zaczęło iść naklejanie ich. Instruction. Coś tu ciekawego? No oczywiście reklamy innych zestawów.
Jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, to nie wiem, czy któryś z tych recenzuję. Fajnie by było mieć ten zestaw tu, o, ale mówię, że raczej się nie będę w to bardziej tak wtrącał. Powiedzmy, nie wiem, jak to nazwać. I reklama książek. Oglądałem recenzję tego u Brodatego, bo on właśnie też to pierwszy chyba zrecenzował i dlatego bo to drugi, bo on wszystkie cztery już tam zrecenzował. No, nie kupiłem tej, bo mam dwie figurki z tych, które tu są, a z tych nie mam żadnej. Jedna dodatkowo jest tylko w tym zestawie. Mm. Okej, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zapowiada się ciekawie. A więc y, nie będzie żadnych speed buildów y, ogólnie. Y, no, jeżeli ktoś jest ciekaw, to ja kupiłem sobie na Allegro za y, ten dziewięćdziesiąt cztery złote, katalogowo sto trzydzieści. Y, klocków ile jest, wam powiem później. A teraz ja to sobie złożę, jestem ciekaw naprawdę. Więc mój drugi zestaw na dwa dwudziesty pierwszy. Przestań gadać, ty debilu. No, powiem wam, że konstrukcja jest naprawdę, naprawdę ciekawa. Fajnie to zaprojektowali, więc no warto to omówić, ale tak jakby dla wyjaśnienia tylko, tylko dla wyjaśnienia, yy, jeżeli ktoś z was by chciał to cudeńko, to nie, nie dam wam. Yy, no, jakby ktoś pytał, no to dla wyjaśnienia nie, nikt nie dostanie. Zbyt cenny produkt jak na ten rok. I podjąłem się bardzo trudnego wyzwania, ponieważ po prostu tak. Mm, to będzie trudny rok, ponieważ wyszedł w tym roku pewien bardzo fajny zestaw i podjąłem się najtrudniejszego wyzwania swojego życia. Do końca, do końca powiedzmy listopada, bo tyle mi to zajmie, uzbierać może z tysiąc złotych. Aktualnie mój portfel liczy zero, ponieważ właśnie wszystko wydałem, jak już widzicie. Yy, więc no. <laughs> Więc trochę się, trochę się portfel opróżnił, więc jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, napiszcie mi w kom- napiszcie w komentarzach, uda ci się, albo nie wiem, że ten, yy, nie wiem, powodzenia na przykład napiszcie, nie wiem. Nie chcę gadać po prostu, ale ja to chciałam powiedzieć. Jeżeli chcecie także, to napiszcie, czy nie chcecie, abym yy, ten nagrał katalog. Pierwszy i ostatni tak w zasadzie katalog, jaki nagrywałem, był w początku dwa tysiące dziewiętnastego. No, jedyny dotychczas, dobra. A więc właśnie jak widzicie, rozkładam moją książkę. Tak się ona od środka prezentuje. Czyli po prostu możemy to z łatwością zamienić w zwykłą klasę. Okej, dobra, może jeszcze zobaczmy na tą książkę. Tak się prezentuje fajnie. Te klocki odkryłem, że są do tego, żeby zaczepić inne książki, żeby to ładnie wyglądało na takiej półce, rozumiecie? Jak będę tak bardzo ty... No, nie wiem, czy będę aż tak chciał, ale może kiedyś mi się uda zdobyć wszystkie, ale mówię, podjąłem się bardzo trudnego wyzwania. Wy dobrze wiecie, co, na co ja chcę uzbierać. Wy dobrze wiecie.
Wyszedł bardzo fajny nowy zestaw, a jest tylko jeden nowy, który taki wyszedł, taki dosyć drogi. Ja tyle muszę uzbierać, bo katalogowo jest droższy, ale sądzę, że do tylu stanieje. No. A więc ładny tutaj herb Hogwartu, pyk, no, fajny. Hufflepuff bodajże, takie kolory to są te niebieskie. Nie znam się na Harrym Potterze za bardzo, ale chyba tak. Yy, no, więc tutaj taki ładny herbik Pottera, bardzo fajny. No i ogólnie to tutaj ta okładka fajnie wygląda. Szkoda, szkoda, że tutaj nic nie ma. Szkoda naprawdę. Okej, a więc przyjrzyjmy się już tym, jak ta klasa wygląda. Czyli po prostu rozkładamy książkę i mamy ładną klasę. Czyli po prostu trzeba zdjąć skrzynkę, to trzeba zdjąć, to trzeba zdjąć, to trzeba zdjąć, to trzeba zdjąć. Ok. Teraz to trzeba rozłożyć. Bardzo fajnie to naprawdę jest zaprojektowane. Tutaj wszystko się trzyma kupy, wszystko da się tam zmieścić. Może z wyjątkiem figurek. Próbowałem, ale się nie da. Niestety taki drobny minus. Yy, no i okej. No i możemy to sobie ustawić jak chcemy. Czyli na przykład załóżmy to sobie damy tu, te rzeczy damy sobie tu, na przykład. No i dwie ławeczki tutaj, o, tutaj damy, bo tutaj jest tablica. No, a więc tak fajnie to zaprojektowano, naprawdę mi się to podoba. Sam zamysł tej konstrukcji, no i ogólnie, że to później wszystko ze sobą tak współgra. Naprawdę super. No i ogólnie to jeszcze zwróćmy na to wszystko uwagę. Skrzyneczka, fajnie. Moja pierwsza z takiego zestawu, no bardziej miałem już jakieś skrzyneczki, ale no nie wiem jak mam, jak wam mam to opowiedzieć tą historię. No i w skrzynce są piórka oraz filiżanka, którą tam włożyłem, żeby po prostu, bo ona nie miała być nigdzie włożona, tylko ja po prostu stwierdziłem, że sobie ją tam włożę, więc no, fajna filiżanka, nie miałem filiżanki. No, no i tutaj fajnie taki ogień w takim białym kolorze właśnie, żeby to były piórka. Podoba mi się. Dalej tutaj mamy taką zakładkę niby z książkami. No, tak se bym powiedział, bo nie wiem jak ja mam to umieścić w pewnym sensie, rozumiecie? No ale tu są mimo wszystko książki. No, fajnie tutaj to tak zrobili, żeby to może były jakieś książki. Od drugiej strony też jest naklejka. Niestety krzywo naklejona, nie lubię tych naklejek, no po prostu już. Natomiast tutaj, o, to jest pudełko. Ten element pierwszy się, raz się pojawił w drugiej serii z Disneya, z Jackiem, albo nieco wcześniej. Możecie mi napisać, jeżeli wiecie. No i to takie fajne pudełko, no i tutaj postanowiłem wsadzić ciastko, które tutaj, tutaj nie miało być, ale po prostu je tu wsadziłem, tak stwierdziłem, że no, czemu nie. <clears throat> Okej, dalej tutaj mamy takie coś, yy, takie okienko i tutaj mamy po prostu zwykły szary klucz. Miałem dotychczas dwa złote, teraz mam jeszcze szary, fajnie. No i na zapasie oczywiście, zaraz wam to później pokażę. I fajny srebrny kieliszek. Kurde, ja zacznę patrzeć tą kamerę, bo ja nie wiem, gdzie ja to pokazuję. <laughs> No. Mm, ale chyba wszystko dobrze widzieliście, mam nadzieję.
No więc takie tutaj coś. No i tutaj ogólnie proste zbudowane dwie ławeczki, takie to mi się bardzo kojarzy z Minecraftem, ten sposób budowania jak to, co nie? No, więc tutaj dwie takie ławeczki, no takie zbudowano. Nie podoba mi się akurat trochę jak je zbudowano, mogli to zrobić nieco ciekawiej, no ale okej, niech już, niech już im tam będzie. No, taka ławeczka, o. Yy, dobra. Yy, a więc teraz jeszcze omówmy sobie tylko yy, ten... Yy, samą konstrukcję. Okej. Mamy tutaj jakąś fajną naklejkę, Leviosa, Tria, no i w ogóle tam wszystko, nie wiadomo co tam pisze. Yy, tutaj mamy wejście najprawdopodobniej do tej sali. Jest fajna, yy, yy, jak to się nazywa, świeca. Nie miałem jeszcze świecy, ten element pod nią akurat miałem w innym zestawie. Jego recenzję też kiedyś zobaczycie, to jest ten Safari. Już nieraz mówiłem, że to kiedyś zobaczycie. No i właśnie w tym roku właśnie też muszę powiedzieć, że muszę się podjąć różnego wyzwania, uzbierać to, ale problem taki, że no, tyle super zestawów, które bardzo bym chciał zdobyć w tym roku, a nie za bardzo będę mógł je wtedy kupić, więc no musicie mi naprawdę życzyć powodzenia, no bądźcie takimi ludźmi i napiszcie mi powodzenia, no chociaż. No, dobra. Jeżeli ktoś to, to ogląda, no dobra, nieważne. Tutaj wejście, tutaj y, książki, dwie naklejki i to mi się nie fajnie bardzo, nie fajnie mi naklejało, ponieważ y, to takie elementy, na które trudno to nakleić. Zobaczcie, trochę tutaj to tak krzywo, no ten akurat trochę ładniej nakleiłem, niżeli ten obok, o. Tutaj tak trochę nieładnie, no. Takie, no nie wiem jak mam to powiedzieć, no ale mm, powinni naprawdę w takich klockach już zrezygnować z naklejek. Dobra, no więc tak to się prezentuje. Okno takie też mi się krzywo nakleiło, jak zwrócicie uwagę. Nieco tak krzywo, no po prostu niefajnie. No ale okej. Tutaj ładne takie od góry, tutaj takie niby zamknięcie na tą książkę. Niby ro- rozumiecie. Yy, no, tutaj takie klocki, o, takie zakończenia powiedzmy. Yy, fajne klocki i miałem już takie osiem, tylko że złote, z innego zestawu. osiem chyba, czy sześć. Chyba sześć, wiecie, jednak sześć, no. Dobra, tutaj mamy właśnie tą tablicę z fajną naklejką. Tu akurat tej naklejki tak nie widać, bo to jest na czarnym klocku, no i w sumie fajnie. O, tutaj są jeszcze te brązowe, zapomniałem kompletnie, że tutaj były. <laughs> Widzicie, sam zapomniałem, co wkładałem. Yy, kominek, yy, tutaj jakiś herb taki, kojarzy mi się mocno z Nexo Knights. Kolejna świeca, no i ogólnie tyle. Yy, co do powiedzenia jeszcze mam, no tutaj o, w szafce, muszę wam jeszcze pokazać. Mamy taką książeczkę. Yy, ok. No, w miarę krótki ten film jednak będzie.
No, mam nadzieję, że się uda. Tak się tutaj prezentuje ta książka. Tutaj taki nadruk z Wingardium Leviosa. To się pojawia, z tego co wiem, w wielu zestawach, ale ja tego nie miałem, bo nie jestem Potterheadem, mój pierwszy zestaw Harry'ego Pottera w końcu. No, yy, więc okej. Oblecieliśmy tą książkę, ja jej tutaj nie będę jeszcze dokładał. Tylko teraz po prostu omówmy sobie figurki. Yy, nie będę tam już obniżał tej kamerki, tak rozumiecie? Yy, jakoś tego, no. Tylko po prostu tak sobie tutaj zerkniemy na figurki. Harry Potter, czyli główny powód tego zestawu. Akurat stwierdziłem, że po prostu właśnie dlatego chcę tą książkę, bo Harry Potter, no bo nie mam Harry'ego Pottera. No, prosta, zwykła koszulka w kolorach Gryffindoru. No, różdżka taka, nie jest tutaj czarna, ona jest brązowa, bardziej taka ciemnobrązowa. No, taki uśmiecha, uśmiechnięty Harry Potter. Mam wrażenie, że coś nie tak z tymi nadrukami, ale ja nie chcę już się tego czepiać, co puszczę. Nieco inaczej te włosy wyglądają, niż mi się zdawało, że będą ogólnie. No i druga twarz ogólnie jak się prezentuje, mm, prezentuje się o tak. No i teraz tutaj tylko te włosy mu wczepię, no i okej. Następną figurką jest Cho Chang. Tak ona się jakoś chyba nazywała. Yy, nie wiem, postarałem się zapamiętać, no. Dobra, Cho Chang. Tak się ona prezentuje. Zwykła, fajna panienka, uśmiechnięta. <laughs> Tylko trochę tutaj taka różdżka, nieco bardziej już brązowa, właśnie taka zwykła brązowa. No tutaj właśnie, o, możemy tak, że, że niby jakieś zaklęcia i w ogóle, no i wszystko tam. No, uśmiechnięta, mm, takie włosy gumowe, miałem je tylko, że y, białe i właśnie z tej sali tronowej, bo tamte elementy brązowe, które tam wam wcześniej tak zwróciłem uwagę, no to miałem je złote i właśnie z tamtego zestawu, więc tak się fajnie składa wszystko. No i ona jeszcze ma taki, no już niezbyt radosny wyraz twarzy. Tylko, tylko nie chce mi się złapać ostrość. Hmm. Halo. <laughs> O, tak nawet lepiej widzicie. Dobra, no. To taka niezbyt uśmiechnięta Cho Chang. Dobra. Okej. Jakoś się tam to wytnie, te krótkie fragmenty. Dobra. No i ostatnia, na, ostatnia figurka, profesor Flitwick. Fajna figurka. To jest chyba krasnal taki. Ma nawet brodę z krasnali z Hobbita. Tak wam powiem. No tak się prezentuje. Tutaj taki tors nieco pozłata, pozłacany, taka kamizelka zwykła. No, fajnie to naprawdę wygląda. No i taka właśnie ciekawa broda. No naprawdę ciekawe. No i fajna figurka ogólnie. Więc w zestawie mamy właśnie tylko trzy figurki. No i właśnie każda z tych książek ma trzy figurki. A więc okej, oblecieliśmy na szybko ten zestaw w miarę, jak dla mnie szybko, jest Teraz filmu może z piętnaście minut. No i moja ocena końcowa dziesięć na dziesięć po prostu. Ja nie mam zastrzeżeń, to jest fajne po prostu. Dobrze to zrobili. Jedyne, co mi się tam nie podoba, to może, że ona nie chce się do końca zamknąć i tam ogólnie parę innych problemów z tymi naklejkami, więc no dobra, no to może dziewięć i pół na dziesięć tak szałowo może nie ma, ale bardzo fajne. W porównaniu do innych klas to jest chyba najlepiej zaprojektowana, bo ten, ona tutaj po bokach ma te, a tamte klasy mam tylko na przykład po jednej stronie. No nieco inaczej to wygląda w przypadku tamtych książek, więc yy, jak wam mam polecać, to polecam ten zestaw. Fajny, nie jestem profesjonalistą, ale w mojej opinii to fajny zestaw, naprawdę. Bardzo dobry. Tutaj, więc no to by było na tyle z tego odcinka. No i trzymajcie się ogólnie. Życzcie mi powodzenia. No, zobaczycie jakieś tam recenzje właśnie te, które nagrałem w poprzednim roku, no ale no ale wiecie. Bye. A, no i oczywiście zapasy. Widzicie, jest klucz, jest jedna różdżka Harry'ego, tutaj nie, bo tamte dwie trzeba było zużyć. No, tutaj element od klucza właśnie też jeszcze, ciasteczko, piórko, ten od świecy niby, no wiecie, o co chodzi. To tutaj chyba się nie da wczepić. Chwila. Wielki moment. O, zobaczcie, da się nawet, no. Dobra, teraz to serio takie bye.